Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test klasyka, jeśli chodzi o perfumeryjne podkłady, a testować będziemy sobie podkład marki Dior z serii Backstage i jest to po prostu Dior Backstage Face and Body Foundation. To jest jeden z mocniej zachwalanych, polecanych podkładów wysokopółkowych. Zanim kupiłam ten podkład i postanowiłam wydać na niego sto kilkadziesiąt złotych, to obejrzałam mnóstwo recenzji i bardzo dużo osób twierdziło, że tak, jest to podkład drogi, ale jest on warty swojej ceny, ponieważ jest super trwały, a zarazem ma lekką, niewyczuwalną na skórze konsystencję i bardzo naturalne wykończenie. I jest to też podkład z możliwością budowania krycia. Także dzisiaj sprawdzimy wspólnie ten podkład, zobaczymy, czy jest to produkt rewelacyjny, faktycznie wart zakupu, wart swojej ceny, czy może jednak nic specjalnego. Na pewno plusem tego podkładu jest pojemność, bo mamy tutaj aż pięćdziesiąt mililitrów, no a standardowa pojemność podkładu to zazwyczaj trzydzieści mililitrów, więc ten podkład jest drogi, no ale trzeba spojrzeć na to, że jest on dużo większy niż taki standardowy podkład. Na stronie Sephory podkład jest dostępny w trzydziestu czterech odcieniach, także myślę, że naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie. Kolory podkładów są podzielone na tonacje. Mamy tonacje neutralne, ciepłe oraz chłodne. I tonacje podzielone mamy jeszcze na podtony, czyli na przykład ciepły oliwkowy albo ciepły brzoskwiniowy, czy chłodny różany, różowy. Więc myślę, że naprawdę jest to duży plus, jeśli chodzi o dobór kolorystyczny podkładu, no bo ciężko się podkłady dobiera, nie oszukujmy się, tym bardziej jeżeli ktoś nie ma w tym wprawy, no i wiecie, chce sobie po prostu kupić jeden porządny podkład. Ja kupiłam sobie kolor jeden N Neutral, dlatego że mnóstwo osób, które testowały ten podkład na YouTubie, testowały właśnie ten konkretny kolor i on co prawda jest chyba czwarty albo piąty w kolejności od najjaśniejszych, ale taki super jasny nie jest. Jak oglądałam recenzję, to doszłam do wniosku, że może to być właśnie kolor dla mnie. Jeżeli wezmę dwójkę, to już może być troszeczkę przyciemna. Jakiś czas temu kupiłam sobie korektor z Diora właśnie z serii Backstage i to jest też kolor jeden N i on jest dla mnie dobry. Testowałam go z Wami jakiś czas temu. Rewelacyjny korektor, bardzo go lubię, także dzisiaj również go nałożę i połączę go z tym podkładem. Zanim przejdę do aplikacji, to jeszcze dwa słowa na temat produktu ze strony Sephory. Odkryj podkład Dior Backstage Face and Body Foundation, podkład do twarzy i do ciała, który natychmiastowo daje Ci efekt nieskazitelnej skóry, jak spod ręki profesjonalisty. Możliwość kontrolowania stopnia krycia pozwala Ci osiągnąć naturalny glow i dostosować go do swoich potrzeb. sto procent profesjonalnych makijażystów poleca podkład Dior Backstage po tygodniu używania. No troszeczkę to naciągane, ale przejdźmy dalej. Wzbogacona pigmentami podkreślającymi piękno, jego wodoodporna formuła sprawia, że nadają skórze naturalny glow, a jednocześnie potrafi przetrwać nawet pełną poruszenia ekscytację za kulisami pokazu mody i na wybiegu. Dzięki płynnej konsystencji oraz efektowi drugiej skóry podkład ten, którego krycie można budować, dostarcza intensywność szytą na miarę.
No sprawdzimy, obietnice są bardzo ciekawe. Ma być to podkład super trwały, wodoodporny, dający efekt glow na skórze, naturalny glow oraz ma być lekki. Opakowanie wygląda tak, buteleczka jest bardzo lekka, jest plastikowa. No niby płacimy za ten podkład w cenie regularnej ponad dwieście złotych, dokładnie chyba dwieście pięć. Więc jeżeli byłaby szklana, no to można by było postawić na toaletce i wyglądałoby to bardzo ładnie. Ale ma być to podkład stworzony no bardziej dla wizażystów, podkład profesjonalny, który ma zajmować mało miejsca i być właśnie lekki do przenoszenia w kuferku wizażysty, więc rozumiem zamysł. Podkład trzeba wstrząsnąć z racji tego, że jest wodnisty, więc on się musi tutaj nam wymieszać. No i już Wam pokazuję, jak ten kolorek wygląda. Konsystencja jest naprawdę bardzo, bardzo płynna. Prezentuje się to w ten sposób, no i jak widzicie, ten podkład od razu mi z dłoni zaczął spływać. Kolorek jeden N wygląda tak, więc no jest taki dosyć ciepły. Myślałam, że będzie bardziej neutralny. Ja jestem przyzwyczajona do takich naprawdę neutralnych, nawet lekko ziemistych kolorów, oliwkowych kolorów. No a ten wydaje się być ciepławy, ale sprawdźmy, nie przesądzajmy. Wyleję sobie od razu jeszcze troszkę na dłoń i nakładam oczywiście na połowę twarzy, żebyśmy sprawdzili, jaka będzie różnica przed i po. Rozkładam podkład palcami, a potem doklepię go sobie gąbeczką. Podkład rozkłada się na skórze bardzo ładnie, bardzo równomiernie, bez żadnego problemu. Nie ma zamazów, nie ma prześwitów, także tak na dobrą sprawę nie musiałabym używać gąbeczki. Zrobię to, bo zazwyczaj tak robię, ale no nie jest to konieczne. Wygląda to naprawdę bardzo naturalnie, niesamowicie naturalnie, bardzo lekko. Jeśli chodzi o krycie tego podkładu przy jednej cienkiej warstwie, to powiedziałabym, że jest średnie niepełne, ale wygląda bardzo naturalnie. No pozakrywał co miał pozakrywać, też wyrównał koloryt, zakrył mi zaczerwienienia. Zobaczcie, jak to wygląda bez podkładu, a jak wygląda strona z podkładem. Myślę, że najbardziej widać różnicę na nosie, bo nos mam dzisiaj mocno czerwony, no i tutaj to zaczerwienienie naprawdę się wybija, a z tej strony to wszystko wygląda bardzo ładnie, lekko, ale faktycznie jest to zakryte, wyrównany jest ten koloryt. No powiem Wam, że ten podkład jest naprawdę ładny na skórze, leciutki, niewyczuwalny i wygląda nieskazitelnie, wygląda bardzo gładko. Nawet pory mam zminimalizowane, a rzadko który podkład taki efekt mi daje. Jeśli chodzi o kolor jeden N, to powiedziałabym, że jest minimalnie, ale tak naprawdę minimalnie dla mnie za ciepły, więc może troszeczkę się odznaczać patrząc z bliska, ale myślę, że jak zrobię pełny makijaż twarzy, to tego nie będzie widać, bo podkład się ładnie dopasował. No powiedziałabym, że to jest kolor dla mnie na dziewięćdziesiąt procent i da się po prostu to ogarnąć resztą makijażu. Także przejdziemy sobie zaraz dalej. Jeśli chodzi o wykończenie, powiedziałabym, że jest naturalne, nie jakieś świetliste, to nie jest jakiś super mocny glow, po prostu naturalny efekt zdrowej skóry.
Pod palcami czuję, że podkład zaczął lekko zastygać, ale powiem Wam, że na skórze tego nie czuć. On nie daje takiego efektu zastygania, efektu ściągnięcia. No wygląda naprawdę bardzo leciutko i jest komfortowy. Podkłady, które zastygają, zazwyczaj mi się nie sprawdzają. No a jeśli chodzi o ten, zastyganie nie czuć. Dopiero jak dotykam skóry palcami, to mam wrażenie, jakby ten podkład nie był już mokry, tak jak na początku, tylko jakby był delikatnie przypudrowany. Więc zobaczymy. No myślę, że on naprawdę może być trwały, biorąc pod uwagę to, co się na mojej skórze zadziało. I nawet jak on zastygł, to nie podkreślił mi załamań na skórze, nie powchodził w te załamania. Więc to jest znowu plus tej lekkiej konsystencji, tej lekkiej formuły. Przechodzę sobie już do drugiej strony. Jak wspominałam, ten kolor wydawał się na swatchu dosyć ciepły, ale okazało się, że on naprawdę bardzo ładnie się dostosowuje, dopasowuje do koloru skóry. Podkład nałożony na całą twarz, co prawda próbowałam jeszcze delikatnie doklepać ten produkt gąbeczką, ale nałożyłam najpierw na jedną stronę, później na drugą i dopiero przypomniałam sobie o tej gąbeczce, bo tak ładnie on wyglądał nałożony palcami. No i już to nic nie dało, bo ten podkład zastygł tak na sto procent i ta gąbeczka no już nic nie pomogła. Chociaż powiem Wam, że ten efekt naprawdę mi się podoba. Produkt wygląda bardzo naturalnie, bardzo ładnie. To jest po prostu podkład, do którego gąbeczka nie jest potrzebna. Jeśli chodzi o korektor, no to jak mówiłam, Dior Backstage kolor jeden N. Korektor pod oczami przypudruję pudrem z N A M Cotton Candy Under Eye Powder. Nałożę go również na strefę T, a boki twarzy przypudruję pudrem z Rare Beauty wersja Light. Jeśli chodzi o wykończenie makijażu, to użyję paletek od Natashy Denony, Bronze and Glow oraz Rose Cheek Duo. Testowałam ostatnio z Wami te paletki, bardzo mi się podobają, są rewelacyjne, więc jeżeli się zastanawiacie, to ja serdecznie polecam. Także dokończę makijaż twarzy, nałożę coś na usta i przyjdę do Was z podsumowaniem podkładu Dior Backstage. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować, jak to będzie wyglądało. Na usta nałożyłam pomadkę z Rare Beauty Lip Souffle w kolorze Fearless. Dołożyłam jeszcze trochę rozświetlacza płynnego Dior właśnie z serii Backstage pod rozświetlacz prasowany, żeby podrasować ten blask. No i wygląda to przepięknie, ale przejdźmy sobie już do konkretów i do podsumowania podkładu Dior Backstage. W mojej ocenie jest to taka trochę hybryda, bo on jest zastygający, ma być długotrwały, wodoodporny, a z drugiej strony jest wodnisty i ma bardzo lekką, niewyczuwalną na skórze konsystencję. I ja się jeszcze z takim podkładem nie spotkałam. Zazwyczaj podkłady zastygające u mnie wyglądały ciężko, czułam ściągnięcie, kiedy one zastygały i po prostu były niekomfortowe na skórze, a druga sprawa, bardzo mocno podkreślały załamania, a ten podkład jak zaczął zastygać, to w ogóle nie było tego czuć na skórze. Jedyne, co się zmieniło, to jakby jego wykończenie z wierzchu i jak go dotykałam, to miałam wrażenie, że on się zrobił pudrowy, tak jakby był już przypudrowany. Na pewno dużym plusem jest to, że on chociaż jest zastygający, nie wchodzi w żadne załamania na skórze, nie wchodzi w zmarszczki. Ja ten makijaż mam już na twarzy ponad trzy godziny, bo miałam małą awarię na dole, musiałam posiedzieć z małym.
No i powiem Wam, że ten podkład wygląda tak samo jak przy nakładaniu i makijaż w ogóle się nie zmienił. No na ten moment wygląda to cały czas świeżo, bardzo naturalnie i bardzo lekko. Także w mojej ocenie podkład zapowiada się bardzo dobrze, może być to rewelacyjna opcja na większe wyjścia, kiedy potrzebujecie super trwałości, a z drugiej strony chcecie, żeby ten podkład był komfortowy, żeby nie czuć było tego makijażu na skórze przez wiele godzin. I ten podkład właśnie to daje. Lekkość, naturalne wykończenie, możliwość stopniowania krycia i to też jest prawda, bo troszeczkę sobie budowałam ten podkład na policzkach i on się bardzo ładnie połączył, nie było ciężkości, nie odcinała się ta okolica, gdzie było troszeczkę więcej podkładu. Także podkład ma potencjał, bardzo mi się podoba, jak to wygląda na ten moment. Dzisiaj będę chodzić w tym makijażu cały dzień, więc jeszcze przyjrzę się wieczorem, jak to będzie wyglądało i jak on się utrzyma. Wiadomo, że muszę go dłużej potestować, żeby wydać na jego temat opinię. Na ten moment jest ok, no ale zobaczymy, jak to będzie w połączeniu z innymi pudrami, może z pudrem bardziej matującym, może nałożę go też solo, nie będę go pudrować i zobaczę, jaka będzie trwałość, ale coś czuję, że może być to mój podkład idealny na większe wyjścia, bo jest niesamowicie lekki, komfortowy na skórze, ma dobre krycie, no i zastyga. Ja za podkładami zastygającymi, jak mówiłam na początku filmu, nie przepadam, bo one mi się po prostu nie sprawdzają i mocno wchodzą mi w załamania na skórze, a ten podkład w ogóle mi załamań nie podkreślił. No wygląda to przepięknie. Także pierwsze wrażenia bardzo pozytywne, na ten moment jestem za, no ale zobaczymy, jakie będą dalsze wyniki testów. Na pewno dam Wam znać w kolejnych filmach, no i powiem Wam, jak mi się ten podkład sprawdza. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło i koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy znacie podkład Dior Backstage, co na jego temat sądzicie i jak on się sprawdza u Was. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!